Moi drodzy, sprawdziłam ostatnio statystyki swojego kanału i tylko dwadzieścia procent z Was to kobiety, a reszta mężczyźni. Dlaczego? Może nie poruszam tutaj takich bardzo kobiecych tematów i nie mówię o tym, jak sobie radzę jako kobieta w podróży, bo właściwie ja mam podejście takie bardzo praktyczne do różnych rzeczy, ale stwierdziłam, że nagram dla Was specjalnie film, jak przetrwać w Tajlandii jako kobieta, czy coś mnie zaskoczyło, czy czegoś mi brakuje, e, jakie są ceny poszczególnych usług takich, wiecie, dla urody albo ubrań. Więc mam nadzieję, że mężczyźni się nie obrażą, może też wyniosą coś z tego dla siebie lub będą po prostu mogli poradzić coś później swoim dziewczynom podczas wyjazdu do Tajlandii, więc nie przedłużając, bo w sumie nie wiem, jak to zapowiedzieć. <laughs> Zobaczymy, co wyjdzie. Pierwszy raz robię taki film. Zaczynamy. Pierwsza sprawa, moim zdaniem najważniejsza, to bezpieczeństwo. Czy czuję się tutaj bezpiecznie? Na Phuket jak najbardziej. To jest wyspa turystyczna i no, ludzie wiedzą, że muszą być <laughs> dla nas, turystów, mili, żeby dbać o swoje biznesy. Co prawda białe kobiety są uważane przez Tajów jako kobiety łatwe, co dla mnie jest trochę hipokryzją,
Good people like this cannot marry with Europe.
bo oczywiście to biali mężczyźni przyjeżdżają do Tajlandii korzystać z uroków tajskich kobiet, a nie odwrotnie. Jeszcze nie słyszałam, żeby kobiety przyjeżdżały w tym celu. Więc to bardziej chodzi o po prostu nasz ubiór, tak? Dekolty, gołe plecy. Nam jest po prostu gorąco tutaj, a Tajki w większości zakrywają się, wiecie, takie normalne Tajki, zakrywają się, czyli chodzą w rękawkach, noszą parasolkę, żeby chronić się od słońca. Bardziej nieprzyjemności spotykały mnie ze strony turystów. Ze strony Rosjan miałam taką propozycję, na przykład pan podszedł do mnie na ulicy i od razu spytał, czy, czy po prostu chcę iść z nim teraz do łóżka. O, jak sobie biegałam i byłam taka, wiecie, brudna i spocona. Ze strony Tajów tylko raz mnie to spotkało. Jak gdzieś tam jeździłam na skuterze, to, to też coś tam mi pokazał, żeby gdzieś z nim iść. Ale to były naprawdę, to była jedna sytuacja z Tajem. A z, z Rosjanami to jest po prostu codziennie. Oni jadą na skuterze, widzą mnie i po prostu się zatrzymują i zagadują. No ja na przykład jak mieszkałam na Patong, to też się tam kręciłam sama na Bangla Road, żeby zrobić jakieś zdjęcia, filmy. Raz byłam z Kamilą, powiedzmy, na takiej nieudanej imprezie, bo nigdzie tam nie wchodziłyśmy, ale ja sama tam się nie czułam źle. Też Kamila tak samo chodziła po nocnych marketach o dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej. Ym, I może się tu... Ojej, motylek. <laughs> Można się tu czuć naprawdę normalnie. Czasami dziewczyny pytały w komentarzach, gdzie kupiłam takie kolorowe ciuszki w kwiaty. Otóż wszystkie aktualne rzeczy mam właśnie z Phuket, ponieważ wcześniej przyjechałam z Australii, gdzie chodziłam w większości w takich bardziej zakrytych rzeczach, bo tam pogoda była bardzo zmienna.
A tak, jeżeli chodzi o ceny ciuchów, to to jest najdroższa rzecz, którą kupiłam ostatnio. Kosztowała jakieś pięćdziesiąt siedem złotych. To jest taki, wiecie, no kostium dobry na skuter, bo mam też jakieś dwie sukienki, no ale wiecie, na skuterze jednak potrzeba większej wygody co do tego dołu, więc takie rozwiązania sprawdzają się najlepiej. Drugi kostium mam w sumie podobny krój z Phi Phi Island, kosztował chyba niecałe pięćdziesiąt złotych, bo tam stargowałam. Najtańszą sukienkę kupiłam za dwadzieścia sześć złotych, drugą chyba za trzydzieści. Spodenki krótkie kupowałam za sto batów do stu pięćdziesięciu, czyli jakieś trzynaście osiemnaście złotych. I coś tam pewnie jeszcze wpadło. Powiem wam, że trochę rzeczy teraz muszę wysłać do Kamili, bo i tak mam ich za dużo. Wiem, że niektórzy piszą, że chodzę w tym samym, ale uwierzcie mi, no jak teraz mam jechać dalej i na przykład większość mojego bagażu to jest sprzęt, no to ciuchy naprawdę odgrywają drugorzędną rolę. Ubrania na bazarach wszystkie są w rozmiarze uniwersalnym, ale na mnie akurat nie leżą źle, jak widać. Problem był tylko i wyłącznie z bikini, ponieważ większość sklepów sprzedaje po prostu zestawy, górę plus dół, więc ja przez cztery miesiące nie mogłam niczego dobrać, bo tutaj wszystko było za małe, a tutaj dobre albo wiecie, no odwrotnie, więc dopiero kupiłam bikini w galerii handlowej na Patong, więc tam mogłam sobie dobrać osobno to wszystko i mam górę, wiecie co, rozmiar czterdzieści cztery. No w życiu takiego rozmiaru nie nosiłam i to jest, to jest po prostu normalne tutaj w Tajlandii, więc jeżeli nie macie takich rozmiarów jak Azjatki, tak, no to może być ciężko z zakupem. Kobiety muszą też pamiętać, aby zakryć ramiona i nogi wchodząc do świątyni lub miejsca po prostu świętego. Zazwyczaj przy wejściach jest jakby wypożyczany ten tradycyjny strój sarong plus jakaś chusta, więc nie ma z tym żadnego problemu. Pralnie na Phuket są dostępne właściwie na każdym kroku od dwudziestu do czterdziestu batów, za pięćdziesiąt to możecie dać jakiejś pani, żeby wam wyprała, ale uwaga, te pralki nie mają zupełnie ustawienia co do temperatury i programu, więc po prostu wasze piękne ciuszki mogą się szybko zniszczyć. Przejdźmy teraz do higieny. Otóż, nie wiem dlaczego, ale panują takie jakieś plotki, że w Tajlandii nie są dostępne środki higieniczne, które są właściwie w każdym seven eleven, więc nie ma się o co martwić. Tak samo na przykład z tabletkami antykoncepcyjnymi, które są tutaj bez recepty, wystarczy znać swoją nazwę środka i iść i po prostu sobie kupić. Powiem wam, że nie ma tutaj często, bardzo często papieru toaletowego w toaletach, są tylko te spłukiwaczki. <laughs> A czasami jak jest już papier, no to wiecie, to jest normalnie luksus i te toalety bardzo często się zapychają.
Przylatując na Phuket z Australii, gdzie wszystko było drogie, myślałam, takie miałam przekonanie w głowie, że tutaj wszystkie zabiegi kosmetyczne będą tanie i zrobię się po prostu od stóp do głów piękna. A wiecie, co się okazało? Że jak mieszkałam na Patong, to oczywiście tam właściwie co ulicy jest jakiś salon kosmetyczny, ale jakość ich jest naprawdę wątpliwa. To są miejsca, gdzie macie masaż fryzjera, pazury, rzęsy, coś tam jeszcze, wszystko po prostu w jednym. No i widać, że te salony się jakby nie specjalizują w tym, co robią. Więc jeżeli chodzi też o higienę, to <laughs> ja chodziłam po salonach, wiecie, manicure, do, bo chciałam zrobić pazury i pytałam, czy mają sterylizację jakby tych narzędzi, którymi robią. To większość osób po prostu nie wiedziała nawet, o co mi chodzi, jak im tłumaczyłam na tajski. Gdzieś tam się później zdecydowałam już na jakiś pedicure, to powiem wam szczerze, że troszkę mnie piekły później stopy, <laughs> bo to nie jest tak, że idziecie i macie, nie wiem, jakąś folią wyłożone te miski z wodą, jak wam myją stopy na początku, czy te nawet już jak znalazłam salon, gdzie była sterylizacja, to później pani miała te narzędzia gdzieś tak z boku i mi się wydaje, że ona dopiero je sterylizuje e, po całym dniu, a nie dla każdego klienta, bo przy mnie ich nie otwierała, wiecie. No, takie są tutaj jednak e, różnice w podejściu. E, jeżeli chodzi o konkretne salony, gdzie e, robiłam jakieś rzeczy już takie kobiece, to mogę wam podać w sumie w opisie filmu, bo tak, tak, robiłam rzęsy, bo to jest bardzo wygodne. Teraz przed wyjazdem właśnie w dalszą podróż yy, mam już super miejsce, gdzie byłam drugi raz i trzymają one się tak długo, że nie trzeba w ogóle tutaj rzęs malować, to jest świetne. Co do też yy, innych salonów, yy, to mogę wam podać. A właśnie, fryzjer, fryzjer. To jest bardzo ważna rzecz, bo <laughs> naprawdę jakby oni tutaj nie wiedzą, jak farbować i ścinać europejskie włosy, zwłaszcza takie słowiańskie, więc zastanówcie się nad wyborem salonu. No i niestety to nie będą tanie sprawy, bo ja zapłaciłam za farbowanie jakieś pięćset złotych, czyli to, to samo tak naprawdę co w Warszawie, to im zajęło jakieś trzy godziny. Ale już wolałam iść do jakiegoś normalnego miejsca, gdzie wiem, że właścicielka się tym zajmuje i się zna. Chociaż przyznam szczerze, że znalazłam jeszcze inny salon, gdzie ceny zaczynały się od pięciuset złotych w górę. Ale on wygląda już tak super europejsko, więc y, moim zdaniem y, ceny co do usług takich kosmetycznych nie są tańsze niż w Polsce, chyba że za tym idzie naprawdę słaba jakość. Y, przykładowo ja za komplet manicure plus pedicure płaciłam tysiąc dwieście batów. Wiem, że da się też znaleźć za tysiąc, czyli to jest sto trzydzieści złotych do stu sześćdziesięciu, coś takiego za komplet.
No, wszędzie da się zrobić taniej. Co do rzęs, to jest to przedział od stu trzydziestu złotych do stu pięćdziesięciu, stu pięćdziesięciu, jeżeli chodzi o jakąś tam metodę moją. A no wiecie, można znaleźć też taniej, można drożej, ale mam już jakby powiedzmy sprawdzone miejsca. Powiem wam, że no ja tutaj zamieszkałam, tak, <laughs> więc jakby zaczęłam o siebie dbać, bo wcześniej jakby nie planowałam tego w podróży, ale że mieszkałam, no to, to czułam taką potrzebę, żeby o siebie zadbać. Dobra, nie będę się tłumaczyć z tego. <laughs> Dziewczyny, jeżeli chodzi o urodę, to przyznam, że klimat w Tajlandii nieszczególnie służy jej, ponieważ jest tutaj bardzo gorąco, twarz się poci, świeci, wyskakują rzeczy, które wcześniej mi nigdy nie wyskakiwały. Włosy cały czas się puszą, są suche, ale jak ma się słońce, palmy <laughs> i morze, to jakoś się człowiek tym tak bardzo nie przejmuje, przyznam szczerze. Dopiero ostatnio zauważyłam, że sklep seven eleven jest po prostu jakimś cudownym wynalazkiem, bo w nim znajdziemy wszystkie produkty, yy, rzeczy, dzięki którym można przetrwać. I w tym zaliczają się produkty kosmetyczne. Jeżeli chcecie, nie wiem, zmyć makijaż, kupić jakieś tam rzeczy, patyczki, higienę, yy, kosmetyki, to tam jest wszystko. I wiecie, co jest najfajniejsze? Że tam sprzedają kosmetyki w, ma- w bardzo małych opakowaniach, w takich saszetkach, więc jeżeli idziecie na plażę i zapomnieliście na przykład filtra, to kupicie tam w bardzo małym opakowaniu. Tak samo jakieś, nie wiem, fluidy, kremy, cokolwiek, cokolwiek, tylko bardzo ważna rzecz. Większość produktów jest wybielających. Nawet rzeczy, o których nie pomyślałabym, że mogą być wybielające, jak na przykład kulka pod pachę też może być wybielająca, więc patrzcie i sprawdzajcie dokładnie etykiety, bo można się naprawdę naciąć, ale o tym, o kosmetykach w Tajlandii i ogólnie jak dbają o swoją urodę Tajki, opowie Niti, mój specjalny gość.
Depend on age too.
Mm-hmm.
The age like this, yeah, yes, yes, depend age.
Because you look very young, right? When you look uh, on the street, uh, every Thai woman looks very young.
Mm-hmm. Yeah, yeah, yes. And also, I think we small, and also um, the kind of like f- uh, food also, and uh, culture some, and also for me, I forty-five. Yeah, I'm forty-five and I very, yeah, I'm very, very strict and look after myself.
czterdzieści pięć lat. Mhm.
But from my thirty, I start to look up, look after myself. When I twenty something, I still like I want to slim only.
twenty something, I work so hard to be slim. But when I s- uh, when I thirty, I don't I don't like don't skip. Uh, but I running, I doing exercise. But more when I think the more when you're older, you more do you uh, want to look after yourself in our country.
Mm-hmm.
Yeah.
Uh, what about the cosmetics? Because I know uh, there are many of whitening cosmetics here in Thailand.
The what? Oh yeah. Okay. Mm-hmm, mm-hmm.
And do you use them on a daily basis?
Yes. Yes. Um, th- this is good good question because we like opposite.
Uh,
You know, we like we want to same like you like white because you black. But for me, I'm I'm don't I don't care I'm black, but my I don't like when I my my face is like have some spot like called dark spot.
mm-hmm.
So this is I don't like only like um like a sun, like they have wrinkle.
Mm-hmm.
This is I don't like. I don't mind for my black, but I'm not normal for Thai people. Thai women, Thai women, they love to be white. They they like like clothes like mm, they cl- they put the yes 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 yes.
Yes. Mm-hmm. You know, use uh, the umbrella from the sun protection, right? And what is um, strange for me when I see people on the street, they are like uh, not black, but uh, with the dark skin, right?
Mm-hmm.
But when I'm watching T V, uh, everyone is like a white skin. It's very different to w- have the world uh, from the T V and on the street, on uh, real life with the uh, skin color from Thai people, right?
Yeah. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Uh, because I don't know, is it the higher class with the white skin?
Um, okay.
Uh-huh.
Um, that's why I say people Thai people they like they eat, they take because they they have they, they can spend. They have take take the pill, take something to become white, and also they they don't don't go to <laughs> to the sun, and and but the Thai some half Thai they have like a Chinese half Chinese, they they already have white when they, they don't do anything, so become the half Chinese.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
So um, but the on street they they love to be white also, but they can't they can't help. They need to work, but they so protect themselves to like cream to become white, something like that.
Mm-hmm. And what kind of, of cosmetics do you use?
I use um lo- um I use like just normal, like um in the supermarket.
Mm-hmm.
Yeah, just just make no, just ke- the same chem- chemical, but I don't um ke- like um like on the supermarket.
Okay, but something natural, like uh-huh. Okay.
Yeah, like like cosmetic in Lancome or something like normal, like your your Um, what they call royal, something like that.
Mm-hmm. Okay, because I suppose when you have a vegan place, you also have some like vegan cosmetics.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
But uh, it's very hard to get these in Thailand, really, right?
Yes, yes, yes. Yeah, in Thailand, we very hard to get, and people say, um, maybe cosmetic like that, it's too like long time we get something result.
Mm-hmm.
We want to get uh, like a fast result, something like that. For for me, I'm not re- when I'm get get um my age older, I'm not really uh, concerned about what I'm I put on or protect, not to protect much, but I want just protect when the sun and to become wrinkle only.
Mm-hmm.
So my white skin, I put like uh, some like um uh, powder.
Mm-hmm.
Yeah, put some powder um only to cover my dark. Uh, I don't know what to call only.
Mm-hmm. Mm-hmm. And do you use also like the um, foundation?
Yes, yes, a little bit uh, foundation.
Mm-hmm.
Yeah. Mm-hmm.
But uh, the sun protection is the most important.
Yes, the most important. When I woke up, I already protect well, uh, because I walk, because I walk to this uh, out of the sun.
Mm-hmm.
So the customer come, no problem.
Okay. Ah, okay. But okay.
Mm-hmm. Yeah.
Uh, but do you use any like uh, beauty clinics treatment for the skin?
Um. Only yes, I have uh night cream. I have um like um um age, yeah, aging like that.
Mm-hmm. Oh, okay, okay.
Yeah.
Okay, so thank you. <laughs> Jeżeli jesteście w tym miejscu i dotrwaliście do końca, to naprawdę bardzo Wam dziękuję. Y, I powiem Wam, jakie ja mam osobiste podejście do tego tematu. Oczywiście tak, jestem kobietą, staram się w miarę jakoś dbać o siebie, ale tutaj to było w miarę ułatwione, bo ja nie byłam ciągle w drodze. Oczywiście jak pojadę dalej, to nie będę chodzić w ładnych ciuszkach ym, i, <laughs> i nie wiem, z jakimś dekoltem, bo się będzie liczyć dla mnie przede wszystkim bezpieczeństwo, a nie będę się, nie wiem, jakoś nie wiadomo jak malować. Mm, więc ja to robię, bo chcę się czuć dobrze mm, i czasami po prostu, bo muszę o siebie zadbać, ale wiecie co, tak zazdroszczę facetom, że, że oni na przykład nie muszą na to tracić czasu, więc ja nie będę tutaj zmieniać oczywiście tematyki kanału nagle na jakieś y, tylko kobiece rzeczy, na jakieś zakupy, kosmetyki, bo to zupełnie nie jest temat, który mnie kręci. Y, wolę się bardziej skupić na rozwoju osobistym, na podróżach, więc może kiedyś jeszcze coś takiego nagram z innego kraju, ale na razie dziękuję Wam za obejrzenie. I co? Do zobaczenia. Cześć! <laughs>